Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj mam dla Was recenzję produktu do czyszczenia twarzy. Po pierwsze od razu powiem, że zawsze chciałam mieć taką jakąś szczoteczkę do czyszczenia twarzy. Kiedyś pamiętam, że kupiłam sobie taką zwykłą, wiecie, taką ręczną, po prostu z włoskami, ale to było takie w zasadzie średnie i mimo, że wydałam na to jakieś tam, nie wiem, 10 zł chyba, czy 15, to ogólnie tak nie zauważyłam dużej różnicy i byłam trochę zawiedziona. Więc idealnie się złożyło, bo dostałam do recenzji właśnie taką szczoteczkę do twarzy. I jak widzicie z tytułu, nazywa się to Foreo Luna. I ja dostałam to w takim opakowaniu. Ja mam wersję zwykłą, bo jest jeszcze wersja mini, więc jest ona w takim pudełku. Zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Jak się otworzy pudełko z góry, o, to widzimy coś takiego, jest bardzo ładnie zapakowane, to jest przezroczysty plastik, tu z boku jest miejsce na ładowarkę i tak dalej. I jak się podniesie to opakowanie foliowe, to mamy takie piękne, małe urządzenie, pół jajko można powiedzieć. Jest fajne, małe, poręczne, mieści się w dłoni zupełnie, jak widzicie, a jest jeszcze wersja mini, tak, czyli jest jeszcze mniejsza. Natomiast ta szczoteczka po prostu na zasadzie spełniła moje marzenia o posiadaniu szczoteczki do twarzy, bo szczerze Wam powiem, że na początku chciałam kupić Clarisonic, dlatego że reklamy były tu i tam i w ogóle wszyscy mówili, że tak super i tak dalej, ale po pierwsze, jak gdyby cały czas, <laughs> na zasadzie mimo tego, że bardzo chciałam mieć szczoteczkę do mycia twarzy, cały czas wydawała mi się za droga. I potem sobie uświadomiłam jeszcze, że oprócz tego, że wydaje się tam 600 coś tam złotych na samą szczoteczkę, to jeszcze napisali, że co 3 miesiące trzeba wymieniać tą główkę myjącą, tak? Bo ma nylonowe włókna i one przenoszą bakterie i trzeba to wymieniać tak jak szczoteczki do zębów. I tak naprawdę za taką główkę się płaci stówę i jest to strasznie duży wydatek na zasadzie na długą metę, tak? Bo jeżeli byśmy mieli tego używać załóżmy pół roku, no to wtedy dobra, da się przeboleć. Ale na długą metę jest to duży wydatek i po prostu cały czas się przed tym broniłam na zasadzie, o, może wyjdzie coś lepszego i tak dalej. I dostałam do recenzji taką oto szczoteczkę, która nie wygląda jak Clarisonic, absolutnie, natomiast jest po prostu genialna. Na zasadzie wypisałam sobie po prostu na kartce plusy tego urządzenia i moim zdaniem przewagę na przykład nad Clarisoniciem ze względów takich już nie na przykład efektowych, bo nie używałam Clarisonic, natomiast ze względów takich po prostu czysto oszczędnościowych i czysto takich funkcyjnych. Więc zaczynając od początku, ta szczoteczka jest silikonowa. Jest w ogóle cała zrobiona z silikonu z zewnątrz i te włókna Też są silikonowe. Oczywiście wszystkie dokładne zdjęcia, jak gdyby właśnie tych śmiesznych, małych silikonowych włosków i tak dalej wrzucę na bloga, żebyście widziały dokładnie, jak to wygląda. Więc przez to, że jest to silikonowe, nie przenosi to bakterii, więc ogólnie nie ma potrzeby wymieniać żadnych końcówek. Jak widzicie, tutaj nawet się nie da wymieniać żadnych końcówek, jest to po prostu cała, cała całość. Wystarczy to opłukać wodą tak naprawdę i po prostu potem jest gotowy do następnego użytku. To jest po prostu niesamowite. Kupujecie raz i macie już po prostu do końca życia ever. Dodatkowym plusem tego urządzenia jest to, że możecie tego używać pod prysznicem i w wannie. Jest zupełnie wodoodporne. Możecie to po prostu wrzucić do wanny i ogólnie niech sobie pływa. Jest naprawdę fajne, bo pod prysznicem, przy umywalce, w wannie, no po prostu wszędzie, gdzie tylko myjecie twarz, możecie tego używać. Ładuje się ją tutaj z tyłu, widzicie, jest taka dziurka. Normalnie ładowarką, czyli ma akumulator i zgadnijcie, ile ten akumulator trzyma. Na zasadzie on trzyma co najmniej miesiąc przy używaniu 2 razy dziennie. Z tego, co się orientuję, to Clarisonic wytrzymuje jakieś 20 minut, czyli nie wiem, może 20 użyć, czyli 10 dni. Na razie odkąd tego używam, a używam tego prawie miesiąc już, to nie ładowałam. W zasadzie tylko raz po prostu naładowałam za pierwszym razem i już. Dodatkowo, co jest niesamowitego w tej szczoteczce, co w moim wieku już bardzo, bardzo doceniam, czego nie ma Clarisonic, jest po prostu genialne, to jest tył jak gdyby tej szczoteczki, a z tyłu, tutaj nie widzicie chyba dokładnie, może pod jakimś tam śmiesznym kątem, na blogu będzie tak czy siak, z tyłu są takie silikonowe fale. I ta strona szczoteczki służy do tak zwanego zabiegu anti-aging, która pomaga w wchłanianiu się kremów. Jakże genialne to jest, naprawdę, jakże genialne. Z tej strony macie żel do twarzy, w stylu nakładacie żel na twarz i myjecie, a z drugiej strony jak już zmyjecie ten żel i nałożycie sobie jakiś serum albo krem przeciwzmarszczkowy, albo w ogóle zwykły krem nawilżający i po prostu użyjecie tej drugiej strony na twarz, będzie się o wiele lepiej wchłaniało i będzie delikatnie wygładzać jakieś tam pierwsze zmarszczki i tak dalej, właśnie tymi wibracjami, bo ta szczoteczka opiera się właśnie na wibracjach, zresztą tak samo jak Clarisonic, więc ogólnie na zasadzie same plusy, same plusy! I jeżeli chodzi o rodzaje tej szczoteczki, bo też oczywiście są różne rodzaje do różnej skóry, ja mam akurat do skóry mieszanej, to jest wersja niebieska, jest jeszcze różowa do skóry normalnej, biała do skóry wrażliwej. No i tak jak wspominałam na początku, jest jeszcze Luna Mini, tylko ta Luna Mini nie ma funkcji anti-aging, więc jest tańsza, mniejsza, ale nie ma tej dodatkowej funkcji, która uważam, że jest mega, mega przydatna. Jeżeli chodzi o używanie tego produktu, to jest po prostu dziecinnie proste, na zasadzie naprawdę dziecinnie proste, bo jest tak naprawdę jeden przycisk do włączania.
I jest plus i minus, który określa moc wibracji. Nawet tak naprawdę ja szczerze powiem, że nie używam tego plusa i minusa, bo to urządzenie jest ustawione automatycznie tak naprawdę do większości zabiegów. Produkt ma dwie fazy. Pierwsza faza to jest właśnie faza do mycia, a druga faza to jest właśnie funkcja anti-aging. I jak się tego używa? Po pierwsze, najpierw oczywiście zwilżacie twarz wodą, jak zwykle nakładacie wasz ulubiony żel do twarzy, tylko akurat w tym przypadku ten żel do twarzy nie może zawierać silikonów i jakichś twardych drobinek w stylu peeling i coś takiego, dlatego że gdyby tej szczoteczki się nie wymienia i silikon może wpływać źle na silikon i tak samo te twarde jakieś rzeczy mogą właśnie niszczyć te włoski, więc uważajcie na to. W każdym razie, jeżeli macie zwykły żel do twarzy, nakładacie go na twarz i włączacie to urządzenie. I w funkcji tej do mycia twarzy on jest nastawiony automatycznie na najwyższe wibracje, czyli tak naprawdę jeżeli nie macie skóry super delikatnej, to wtedy używacie to dokładnie na takiej funkcji już automatycznej. Ja nałożę żel na twarz, to uwaga, włączam urządzenie i ono brzmi tak. Tak brzmi. I wtedy od razu jak się go włączy, czego nie widać niestety teraz, zapala się... Halo. A nie, teraz się zapala. Zapala się takie światełko, nie wiem czy widzicie, chyba nie widzicie. <laughs> Nie widzicie, natomiast ta podstawa tutaj jest przezroczysta i ona świeci się, jeżeli urządzenie jest włączone, a tak samo świeci się, jeżeli jest ładowane, a mruga, jeżeli bateria się rozładowuje, czego jeszcze nie doświadczyłam, bo tak jak Wam mówiłam, mam to miesiąc i jest super. Więc ta pierwsza funkcja to są po prostu wibracje na najwyższym poziomie. I w czasie tych wibracji po prostu rozprowadzacie żel po twarzy. Ma bardzo fajny kształt, taki po prostu no, odpowiedni do wszystkiego. Ja tutaj dojeżdżam nawet pod żuchwę, nawet szyję sobie myję, I tutaj na nosie, no po prostu jest naprawdę, na początku myślałam, że to będzie strasznie niepraktyczne, bo to jest dosyć płaskie, ale ono się tak fajnie układa, że po prostu, no nie wiem, dla mnie jest mega, mega fajne. Takie mycie twarzy trwa minutę. W ogóle urządzenie Was jak gdyby prowadzi przez proces mycia, bo tak naprawdę jeżeli chcecie być bardzo pro, to urządzenie ma 60 sekund właśnie tego mycia i po 20 sekundach wibruje, znaczy jakby przerywa wibrację na dosłownie minisekundę, żeby Wam zaznaczyć, że teraz możecie przejść do innej partii twarzy, na zasadzie jakbyście się chciały rzeczywiście w to bawić. Natomiast mi się jakoś nie chce na zasadzie 20 sekund na jednym policzku, bo mnie to nudzi. Więc po prostu przez całą minutę olewam te wibracje w stylu przejść na następną sekcję i po prostu myję sobie całą twarz i po minucie To urządzenie wibruje 3 razy, znaczy właśnie przerywa wibrację na 3 takie jak gdyby sekcje i robi tu, tu, tu i wtedy znaczy, że minęła minuta i tak naprawdę właśnie ta pierwsza faza jest skończona. Ja pamiętam, że na początku, może czegoś nie doczytałam do końca, myślałam, że to urządzenie się samo wyłącza po minucie i po prostu myłam tą twarz i myślę, Boże, jak to długo trwa, bo okazuje się, że to urządzenie się wyłącza po 3 minutach samo, na zasadzie, że po prostu się wyłącza, jakbyście zapomniały tego zrobić same, żeby się nie rozładowało. Więc ogólnie myślałam na początku, jak można tak długo myć twarz, czy ta minuta naprawdę tak długo trwa, ale okazywało się, że myłam 3. <laughs> Więc po prostu po trzykrotnym takim sygnale właśnie minuta już minęła i wtedy jest przejście do drugiej fazy. Jak gdyby urządzenie cały czas jest w tym trybie stand-by, czyli takim, że gotowym do dalszej pracy i ono się tak będzie świecić jeszcze przez 2-3 minuty i w tym czasie właśnie macie czas, żeby zmyć żel, wytrzeć twarz, nałożyć właśnie jakiś serum czy krem i w tym momencie klikamy na to jeszcze raz i jak słyszycie, wibracje są dużo, dużo niższe. Teraz mamy prawie na tym najniższej jakiejś tam częstotliwości wibracji. I właśnie w tym momencie zaczyna się ta funkcja anti-aging. I ona też trwa sobie minutę. I nie wiem, czy usłyszycie, zaraz będzie takie przerywane wibracje. O, przed chwilą było takie purum. Po prostu na chwilę przerwała się wibracja i to znaczyło, że możesz przejść do kolejnej sekcji twarzy, czyli na przykład robisz sobie tutaj i potem 20 sekund minęło, to możesz tutaj. Ale ja też to olewam i po prostu tylko jakby przez tą całą minutę sobie tutaj wygładzam, wcieram ten krem i powiem Wam, że to jest naprawdę super, bo ten krem po prostu o wiele lepiej się wchłania i mam wrażenie, że moja buzia jest taka gładziutka. Teraz właśnie Wam pokażę ten trzykrotny sygnał, który będzie oznaczał koniec pracy. O, słyszeliście, to oznaczało, że już można wyłączyć urządzenie. I jeżeli chodzi o tą szczoteczkę, to uważam, że jest lepsza od Clarisonic, jeżeli chodzi właśnie o długie stosowanie. Bo pamiętajcie, że tutaj wydajecie pieniądze raz i tak naprawdę używacie ją cały, cały czas w ogóle bez dodatkowych kosztów, bo tak naprawdę tutaj już nic nie potrzebujecie. A jeżeli chodzi o Clarisonic, no to wiadomo, że co te 3 miesiące trzeba dopłacić kolejną kasę i jeżeli na przykład używacie tego 3 lata, to policzcie sobie, ile kasy wydacie, no tysiące to już są na szczoteczkę do mycia twarzy, to już jest absurdalne. Co jeszcze jest fajnego w tym zestawie, bo właśnie dostajecie taką Torebeczkę, jak gdyby, no można powiedzieć etui, takie bardzo, bardzo mięciutkie, właśnie do przechowywania tej Luny i jak gdyby do przenoszenia jej w podróży, czyli po prostu taką zabezpieczoną Lunę, która się Wam nie pobrudzi i nie zniszczy, możecie sobie wrzucić do torebki, do kosmetyczki, jeżeli gdzieś tam wyjeżdżacie. Oczywiście w zestawie też jest ładowarka, której się używa raz na miesiąc, raz na dwa i można po prostu zapomnieć w ogóle, gdzie ją się położyło. Dodatkowo też dostajecie oczywiście różne jakieś tam ulotki, instrukcje i zachwyciła mnie po prostu taka super, tutaj nie widzicie, ale też będzie na blogu, super mini instrukcja, taka obrazkowa, na zasadzie po prostu komiks do taki szybki start guide, no po prostu jakieś takie dosłownie jak się tutaj jest, jak się włącza, jak się wyłącza. O, w ogóle też przypomniało mi się teraz już patrząc na tą instrukcję, że Luna ma funkcję też jak gdyby blokady klawiszy. To jest całkiem fajna opcja, żeby właśnie Wam się nie nacisnęło w podróży i nie rozładowała bateria, chociaż ona się i tak nie rozładuje, bo po 3 minutach się wyłączy, ale dla bezpieczeństwa po prostu możecie sobie zablokować też klawisze. Tutaj pokazują, jak właśnie czyścić twarz, tutaj po tej stronie, a po drugiej stronie pokazują, jak stosować właśnie tą funkcję anti-aging. Więc ogólnie dla mnie po prostu to urządzenie jest naprawdę na wypasie. Jeżeli chodzi o efekty, to po miesiącu przede wszystkim widzę, że skóra jest o wiele lepiej oczyszczona i jest gładsza. Słuchajcie, na zasadzie mój facet zauważył, że mam gładką skórę. I to jest niesamowite w stylu, bo to, że ty zauważysz, no to wiadomo, bo codziennie się dotykasz po tej twarzy. Ale właśnie pamiętam, jak byłam pod prysznicem, jak dotknął mojej twarzy i tak, o Boże, jaką masz gładką skórę. Ja mówię, no, to zasługa tego urządzenia. I on na zasadzie nie mógł uwierzyć, że po prostu taka rzecz wygładziła skórę po prostu, więc, no ale to facet, więc umówmy się. Natomiast po prostu, jeżeli facet zauważył różnicę, to <laughs> uważam, że to jest naprawdę duży plus. O wiele lepiej usuwa makijaż, bo ja na początku zmywam makijaż takim płynem do demakijażu, takim dwufazowym. Potem właśnie myję żelem do twarzy razem z tą Luną i na końcu jeszcze przecieram skórę tonikiem. I zwykle na tym płatku z tonikiem miałam jeszcze jakieś tam resztki makijażu, ale odkąd używam Luny, właśnie w ogóle już ich nie ma. Na zasadzie jest zupełnie czysty, na zasadzie czysty, biały, po prostu aż mam wrażenie, że nie ma sensu, żebym używała tego toniku. Po prostu jestem naprawdę zadowolona i uważam, że raz wyda się kasę i jest po prostu z głowy. Jeżeli chodzi o cenę tego urządzenia, to jest porównywalne do Clarisonicu, to znaczy tak początkowa cena, bo Clarisonic jest droższy potem. <laughs> Natomiast to Luna, ta duża wersja z funkcją anti-aging, kosztuje 700 zł z małym jakimś drobnym kawałkiem. A wersja mini, ta bez funkcji anti-aging, kosztuje 500 z kawałkiem, więc jak gdyby jest różnica 200 zł właśnie z tą, do tej funkcji anti-aging. Ale właśnie to jest fajne, że jeżeli jesteście młode, na zasadzie przed tam 24 rokiem życia, na zasadzie macie na przykład 15 lat, To możecie spokojnie kupić Lunę Mini, bo w zasadzie jeszcze przez następne 10 lat nie będziecie potrzebować tej funkcji anti-aging, więc w zasadzie po co wydawać tyle kasy? No chyba że już się zbliżacie do tego cudownego wieku, w którym już się przydają takie rzeczy, tak na przykład jak mi. Ja bardzo się cieszę, że mam tą funkcję. Po 24 roku życia uważam, że warto jest inwestować w takie śmieszne urządzenia, w takie rzeczy, które właśnie są anti-aging, jakieś serum i tak dalej. Więc tak, moje odczucia są naprawdę bardzo pozytywne i bardzo polecam, jeżeli szukacie właśnie jakiejś szczoteczki do twarzy, ale nie chcecie kupować Clarisonica, na którego musicie co 3 miesiące wydawać dodatkową kasę, to polecam Foreo Luna. Jest naprawdę, naprawdę genialny. Więc mam nadzieję, że lubicie recenzje w moim wykonaniu, bo ja uwielbiam recenzować produkty, bo uwielbiam nowości i w ogóle i różne rzeczy, żeby patrzeć się, testować i tak dalej. Więc powiedzcie, co myślicie o tym, a może właśnie macie w ogóle tą szczoteczkę, bo to też jest tak, że hej, przecież nie tylko ja ją posiadam. Więc jeżeli macie tą szczoteczkę Foreo Luna, albo na przykład właśnie macie Clarisonic, to powiedzcie, co o tym myślicie, jak to jest cenowo właśnie, czy wam też się podoba to, jak się tego używa i jakie są efekty. I zajrzyjcie też do mnie na Facebooka, bo na Facebooku zawsze robię zapowiedzi filmów na zasadzie, co będzie w następnym odcinku, albo co będzie w Ja Pana Zjadam, jeżeli znacie już tą serię i tak dalej. Więc na Facebooku mam taki zbiór po prostu wszystkich rzeczy ze wszystkich kanałów i tak samo na blogu też mam taki zbiór po prostu Facebooka, Instagrama i YouTube'a i wpisów. Więc do zobaczenia w następnym filmie, trzymajcie się ciepło, pa!